Witam. Browur wita was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pokemon Heart Gold Spełniając Marzenia. Pozwólcie, że pokażę wam pewną sztuczkę. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Buu! Jest to sztuczka wymagająca wiele treningów i mnóstwa pracy. Lecz mniejsza z tym. Wróciłem do tego miasta, by złapać bardzo interesującego mnie Pokemona, którego zaraz wam pokażę. Można go złapać za pomocą ruchu Headbutt. Pokażę wam, jak tego używać. Uwaga, a więc to jest naprawdę proste. Podchodzimy do dowolnego drzewa. Klikamy. Togepi używa Headbutt. I się rozpoczyna walka. Jest to Spearow. Spearow mnie nie interesuje, więc wybacz, Spearow. Bye bye. No, więc wiecie już, jak używać tego ruchu. Więc widzimy się za dosłownie chwilę. No, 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 proszę, kto to nam się przypałętał? Jest to Heracross. Heracross, Pokémon z drugiej generacji. Pokémon typu latająco walczącego. Latająco, źle. Pokémon typu robaczo latającego, tak. Nie ewoluuje on, jest już złapany przeze mnie. Bo to, nie, przepraszam, to ona. Tak, robaczo walczący typ. I uwaga, odczytuję oficjalne odczytanie wpisu z indeksu. Ten potężny Pokémon podnosi przeciwnika rogiem, a następnie wyrzuca go. Tak tu jest napisane. Mniej więcej pi razy drzwi. Można go złapać, używając jedynie ruchu Headbutt. Żaden inny Pokémon nie ma takiego połączenia typu jak on. Jest naprawdę wyjątkowym Pokémonem. Heracross jest jedynym Pokémonem, tak wierząc w Bulbapedii, jest jedynym typem Pokémona nielatającego, który może się nauczyć asa przestworzy przez wbicie levelu. Tak chcę nazwać moją Heracross.
Nazwałem moją Heracross Hermiona. Hermiona jest postacią z sagi Harry Potter, zakończonej w 2011 roku. Bardzo ciekawa. Teraz tak, zobaczmy na Hermionę. Puh. Jest tu coś ciekawego? No nie, nie widzę nic ciekawego. Takie jak u innych Pokemonów, jednak czeka mnie bardzo trudny trening. Do zobaczenia za dosłownie parę sekund. Dla mnie to będzie dosłownie pół godziny. Witam po jak dla mnie naprawdę bardzo wyczerpującej, po bardzo wyczerpującym treningu. Pierwszą rzeczą, którą pragnę napomnieć, jest to, iż Hermiona ma 13 level. Nauczyła się dwóch ruchów. Fury Attack, czyli atak furii. Uczy się go na poziomie siódmym. Dość słaby atak. Nauczyła się też Aerial Ace, czyli asa przestworzy. Jest to atak typu latającego. Naprawdę bardzo silny i zawsze trafia. Więc idziemy dalej w grze. Oto tancerka z miasta Ecruteak City. Z tego oto teatru jest ona przywódczynią Kimono Girl. Niestety nie mam pojęcia, co ona teraz robi, więc zamilknę na jakiś czas i poobserwuję, co ona robi. Moim zdaniem oglądała naszego Pokemona. Jednak głowy bym nie dał. No, to idziemy. Tak, tutaj mamy Ether. Idziemy, idziemy. Tak. I tak. Wkraczamy właśnie na drogę numer 34. Ten trener nie ma ciekawych Pokemonów, więc jesteśmy po walce z Samuelem i kroczymy dalej.
Ten trener ma nowego Pokemona, którego zaraz wam pokażę. Zaczynamy walkę. Uwaga. Jest to Snowbull. Snowbull jest Pokemonem typu normalnego z pierwszej generacji. Ewoluuje w Granbulla na poziomie 23. Jego wpis w Pokédexie brzmi mniej więcej tak. Choć wygląda przerażająco, jest czuły i miły. Jest popularny wśród kobiet. Więc kobiety go lubią. A bardziej bym powiedział ją. Gdyż ten Snowbull jest płci żeńskiej. I w ogóle większość Snowbulli jest żeńskiego typu. Mareep. Teraz muszę jakoś tak zrobić. Nie wiem czy ten... Gdyż myślę, że będzie nieprzyjemnie. O, statyczność. Jak miło. Fajnie. Tackle, uderzenie. Thundershock. Przeżyj, przeżyj, przeżyj. A jednak nie jest aż tak super efektywny. Drone. Growl Mareep jednak to nic jej nie da. I Horn Attack, atak rogiem i po niej. I Hermiona ma level 14. Cieszmy się i radujmy. Pokonaliśmy właśnie trenera. Właśnie dzwoniła do mnie mama, mówiąc, że wysłała pewnego kolesia do sklepu, żeby przekazał nam pewną rzecz, która nam wysłała. Jaka to rzecz? Niestety nie wiem, gdyż to jest to zawsze zagadka. I tak, mamy tutaj nowego Pokemona, Monkeya. Monkey jest typu walczącego, więc atak latający jest świetny na niego. Ewoluuje na 20 poziomie, 28 poziomie w Primeape'a. I tak, po nim to już jest koniec. Nie, dobra, nie będę fałszował, przepraszam bardzo. Diglett. I Digletta mamy kolejnego. Jest to Pokémon z pierwszej również generacji, jak prawie wszystkie. Typ ziemny. Ewoluuje na 26 poziomie w Dugtrio. Dugtrio. Tak jest.
Ian! Pokonaliśmy Iana. I z głowy mamy już... Daje nam swój numer telefonu, oczywiście. Kto by nie chciał mieć takiego świetnego trenera w listach, w liście, w telefonie. Zawsze można by... Hu, hu, hu. Musimy przedostać się przez ten gąszcz, aby dostać się do oto tej trenerki, która ma również nowego Pokemona. No tutaj też Hoppipy, jednak Hoppipy nie są godne polecenia. Niby szybko ewoluują, jednak są tak słabe, że każdy, dosłownie każdy Pokemon może z nimi się rozprawić. Są one typu latająco trawiastego. Bulbasaur, tak, ten Pokemon. To jest nowy Pokemon, którego chciałem wam pokazać. Pokemon, szybko muszę, Pokemon, gdzie to? A tak, Pokemon typu trawiastego, z pierwszej generacji, ewoluuje na 16 poziomie w Ivysaura, na 32 w Venusaura, starter z regionu Kanto i jest, od jego nazwy jest nazwana pewna strona internetowa, bardzo popularna, Bulbapedia, z której możemy się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy i z której czerpię niektóre informacje do tego let's playa. Również prosi nas o numer telefonu, proszę bardzo, czemu nie? Ale tylko szybko, bo czas goni, a czas to pieniądz oczywiście. Jesteśmy już coraz bliżej miasta, Golden Road. Tu się pojawi Lori. Ten domek przed nami należy do dziadków Lori. I ten człowiek, z którym rozmawia, też, znaczy też, no tak, też, no oczywiście, jest dziadkiem Lori. Dziadkowie Lori prowadzą, nie wiem, takie szkółkę dla Pokemonów. Oni tam opiekują się Pokemonami, trenują ich. I jeżeli mamy Pokemona, którego nie chce nam się szkolić, polecam zostawić go tutaj.
Tum, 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 tak. Lori bodajże teraz da nam swój numer. Tak, dała nam swój numer, hurra. I ten tego i rozumiecie. Okej. No i możemy tutaj zostawić Pokemona. Ale nie, ja nie chcę. Ten dziadek da nam swój numer. Daj in Pokegar. Lady. Tak, bardzo dobrze. Tutaj w tej trawie można spotkać wyjątkowego Pokemona Ditto, który może zmieniać się w każdego Pokemona. Uhu. Ten oto człowiek, milicjant, policjant ma świetnego Pokemona, który się nazywa Growlithe. Jest Pokemonem z pierwszej generacji. Naprawdę świetny Pokemon typu ognistego. Liczę, że uda mi się go pokonać. Chociaż Hermiona jest wrażliwa na jego ataki. Jednak jest nieco szybsza. Powinno nam się udać. Hermiona, damy radę, damy radę. Nie przez takie bagno przechodziliśmy, no pięknie. O, kurde. Tak, jest. Uff. Uff, zrobiło się naprawdę gorąco. Swoją drogą, naprawdę bardzo chciałbym mieć Growlithe'a. No więc słuchajcie, to tyle na dzisiaj w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Oglądajcie mnie. Na razie dobranoc, bo jest już naprawdę późna godzina. Cześć!